2 czerwca 2023 roku Związek Gmin Dorzecza Wisłoki zorganizował akcję, która miała na celu promowanie czystej, zielonej energii, a przez to ochronę ekosystemu Dorzecza Wisłoki. Tradycyjnie Słoneczne Dni rozpoczął bieg po słońce. Bieg zorganizowany był w kategorii dziewcząt i chłopców ze 176 szkół podstawowych z 22 gmin zrzeszonych w związku. Na miejskim stadionie w Jaśle dzieci miały do pokonania dystans 600 metrów. Jak zawsze od 10 lat bieg jest niezwykle emocjonującym wydarzeniem oraz sprawdzianem kondycji dla startujących, a także zachęceniem młodzieży do ruchu na świeżym powietrzu. Jest również poprzez jego ideę zawartą w nazwie uświadomieniem uczestnikom, jakim ogromnym potencjałem niewyczerpanej czystej energii może być słońce.
Misją funduszu jest wspieranie działalności, wszelkiej działalności związanych z ochroną środowiska. Oznacza to, że fundusz nie realizuje projektów bezpośrednio, ale wspiera finansowo pomysły naszych beneficjentów, naszych wnioskodawców. Oczywiście w szerokiej gamie tych projektów, bo mamy tutaj do czynienia z projektami związanymi z ochroną ziemi, z ochroną powietrza, z gospodarką wodno-ściekową, z ochroną przyrody, ale jest też dziedzina właśnie edukacji ekologicznej, która poniekąd spina te wszystkie projekty i przygotowuje naszych potencjalnych beneficjentów do tego, żeby składać dobre wnioski.
Witamy na kolejnej edycji Słonecznych Dni ze Związkiem Gmin Dorzecza Wisłoki. Dzieci, jesteście tam? Hello? Super!
Witamy na akcji o charakterze edukacyjno-informacyjnym, której celem jest ochrona środowiska i klimatu poprzez wykorzystanie energii słonecznej.
Celem naszej akcji Słoneczne Dni prowadzonej od 2012 roku jest przede wszystkim trafienie do szerokich rzesz mieszkańców, zaczynając oczywiście od tych najmłodszych osób.
Przyjechaliśmy tutaj oczywiście po to, żeby tutaj coś się dowiedzieć, żeby troszkę ekologii, żeby dzieciaczki zrozumiały, jak ważne jest nasze środowisko, jak ważne jest to, żebyśmy o nie dbali.
To jest absolutnie podstawa. Bez tego nie mamy przyszłości.
To jest bardzo ważne wydarzenie, bo jest to połączenie tak naprawdę dobrej zabawy sportowej, plastycznej, ale też i przekazywania wiedzy młodym pokoleniom, tak aby bardziej świadomie przeżywali swoje życie, aby byli świadomi co do kwestii środowiskowych.
Młodzież myśli innymi kategoriami. Młodzież widzi już zmieniający się świat. Młodzież bardzo łatwo łapie te nowe technologie. Bardzo łatwo uważa, czy dochodzi do niej, że nie ma innego alternatywnego działania.
Zaczynajmy od najmłodszych, ale wszyscy, którzy odwiedzają jasielski rynek, mogą tutaj oczywiście z tej wiedzy skorzystać.
Akcja ma służyć pogłębianiu świadomości ekologicznej mieszkańców i wiedzy w zakresie energetyki odnawialnej. Piękna słoneczna pogoda przekonała dzieci oraz ich opiekunów do przyjścia na jasielski rynek i do aktywnego uczestnictwa w akcji Słonecznych Dni ze Związkiem Gmin Dorzecza Wisłoki. To coroczne wydarzenie, podczas którego dzieci, młodzież, ale i dorośli mogą przyjemnie spędzić czas, uczestnicząc w konkursach, warsztatach plastycznych, zawodach sportowych, grach i zabawach. Projekt ten ma na celu zainteresowanie wszystkich tematyką ochrony środowiska i ugruntowanie wiedzy na temat odnawialnych źródeł energii, a także rozwijanie szacunku do przyrody. Aktywną grupą były dzieci z jasielskich przedszkoli, które chciały poprzez rysowanie kredą na płycie rynku przekazać dorosłym przesłanie. Przedszkolaki zwróciły uwagę, że to one kiedyś będą beneficjentami podejmowanych działań mających na celu zatrzymanie procesów degradacji środowiska.
Wiatraki były przez Was widziane? Kto widział wiatraki tu w okolicach? No super. I z tego z kolei, z energii wiatru też możemy produkować prąd. Są jeszcze...
Młodzi uczestnicy wydarzenia pod okiem doświadczonego artysty mogli wyrazić swoją wizję świata namalowaną na bawełnianych, ekologicznych torbach na zakupy. Dzieci starsze miały już poważniejsze zadanie. Dzięki swojej kreatywności i odwadze w marzeniach mogły pokazać świat, w jakim chciałyby żyć jako dorośli już jego obywatele. Wyłonieni spośród szkolnych konkursów plastycznych przedstawiciele szkół mogli poprzez dowolną technikę rysunku odpowiedzieć na pytanie, które było tematem konkursu, czyli jakim będzie w przyszłości świat wykorzystujący odnawialne źródła energii. W konkursach plastycznych wykorzystywali wiedzę, którą na temat odnawialnych źródeł energii i sposobów jej wytworzenia zdobyli na specjalnych warsztatach.
Oczekiwanie na spełnienie się marzeń o czystym świecie bez dymiących kominów, pełnym zieleni, to również zadbanie o swoje zdrowie. Wiedzę na ten temat, jak i praktyczne umiejętności z udzielania pierwszej pomocy przekazał Słowacki Czerwony Krzyż, starając się promować zdrowy styl życia. A jak wygląda brak stosowania odnawialnych i nowoczesnych źródeł energii, uczestnicy mogli doświadczyć w mobilnym laboratorium Polonez. Słoneczne Dni ze Związkiem Gmin Dorzecza Wisłoki to nie tylko zdobywanie ważnej ekologicznej wiedzy, to również świetna zabawa. Przed uczestnikami wystąpił teatr uliczny Wagabunda, który zabrał uczestników w czasy ich pradziadków. Na zakończenie akcji edukacyjnej Słoneczne Dni ze Związkiem Gmin Dorzecza Wisłoki w sposób uroczysty zostali uhonorowani uczestnicy biegu po słońce, konkursów plastycznych i quizów.
Chwila dla fotoreporterów.
W ramach programu Regionalnego Wsparcia Edukacji Ekologicznej, w ramach tej dziedziny edukacji ekologicznej został złożony wniosek właśnie między innymi przez Związek Gmin Dorzecza Wisłoki i ten wniosek jest bardzo ciekawym wnioskiem. Został wysoko oceniony, bo zawiera szereg elementów takich interesujących poprzez konkursy plastyczne, warsztaty plastyczne, poprzez demonstracje na bazie mobilnych pracowni, ale także jest element rywalizacji fizycznej, czyli sportowej, poprzez tak zwany bieg po słońce. Bardzo ciekawy projekt. Rzeczywiście Związek Gmin Dorzecza Wisłoki ma szerokie spektrum oddziaływania, gdyż działa na terenie ponad 20 gmin. No i tutaj efekt ekologiczny jest oczywisty, bo jest bardzo szeroki.
Na zakończenie wydarzenia z koncertem wystąpił Mateusz Mijal.
Ośnieżone szczyty dosięgały gwiazd, matka łzami już zalana, ja z kwiatami na kolana. Hej dziewczyno, dzisiaj za mąż pójdziesz razem w Zakopanem cię poznałem, tak bardzo pokochałem. Piliśmy słodkie wino, tańcz ze mną, tańcz dziewczyno, w Zakopanem cię poznałem, tak bardzo pokochałem. Piliśmy słodkie wino, tańcz ze mną, tańcz dziewczyno. Poproszę dłonie w górę, klaszczemy.